Witam, tu Aristejo. A jednak udamy się na wyspę Szkarłatnego Wiatru, gdyż postanowiłem, że zamiast miśków zatrudnię piratów, a bardziej konkretnie mówiąc wilki morskie. A to dlatego, gdyż mój towarzysz daje mi dla nich bonus. Natomiast do miśków nie miałbym żadnego bonusu. To cóż, na wyspę Bola. Tak. Silni. Równa siła. Ja myślę, żeby jednak podziemia przeszukać, ale jeszcze najpierw bym chciał zobaczyć, czy da się sprowokować tych tutaj. Chyba nie da. No trudno. Muszę sprawdzić, czy coś tu jest zakopane. Bo tak szybko przebiegłem. Równa siła. Nie dam rady. Nie, tu chyba nic nie ma. Cóż, pójdę do podziemi. Trochę słabsi, trochę słabsi. Tak się zastanawiam. W sumie można by było, tylko niech oni się rozdzielą. Może ja wykorzystam ten czas i jeszcze dokładniej przeszukam, bo tu może być coś zakopane. No. Jest skarb i to jest fajne. Tylko że na początek może być warto. Może już na początek bym... A nie, bo to 20 punktów. To nie. To może inaczej. Najpierw zobaczmy trucizna. Nie, to nikogo nie zabije. A ogień? O, to zawsze coś. Tak, i jeszcze takie coś. Dobra, a ty tutaj. O, czar. Pójdzie na sprzedaż.
To walczymy. Trzech kapłanów zabitych. Tutaj naprawiali się. Ty go nie sięgniesz, więc na razie czekasz. Walczmy. Może da się podpalić. Nie, to nie ta tura, ale właśnie. No tutaj, no to nie za ciekawie to wygląda. Raczej się tam nie dostanę. Dobra, jest nowa tura, a to oznacza, że po pierwsze podpalamy może tych. Po drugie warto będzie coś takiego. I po trzecie może być warto tych tutaj osłabić. Tak. Teraz tak, ty poczekasz. Tak, tak, podejdźcie bliżej. Dobrze, to ty się wycofasz i zadasz stratę. Ty zadasz straty. Ty spowolnisz go i zabijesz jednego. Natomiast moja armia do walki wręcz spróbuje się tym zająć. No zawsze dwóch mniej. No piękny unik. Aha, to już nowa tura. A to oznacza, że ja już nie mogę dwa razy w jednej turze, więc coś takiego. I orzeszek. Aha, to jeszcze nie ten czas. To może tu.
<laughs> Tak. Orzeszek teraz już byś mógł chyba, nie? No prawda. Uderzasz. Bijesz go. Naprawiają się. Dobrze, teraz tak. Ty atakujesz tu. A ty uleczysz miśki. Łucznicy. To lepiej tu. Ale teraz to ja już myślę, że po pierwsze coś takiego. Po drugie wycofasz się. Gdyż to już nie jest żaden dla nas przeciwnik, żadne wyzwanie. Natomiast ten może jeszcze nabroić. Zmniejszyli obronę. Oczywiście naszych jednostek. No nic, będziemy walczyć. Mimo to. Mam strasznie mało many, także nie doprowadzę do kolejnej bitwy z robocikami, gdyż po prostu to może się tylko źle skończyć. Lepiej pójdę uzupełnić armię. A wygląda na to, że <laughs> to będzie konieczne. Okej. No mógłbym leczyć, tylko że chyba lepiej będzie zabić. Podobnie zabijemy tych tutaj. No jeszcze przeżyli niestety, ale jeden to już nie jest przeciwnik. O, a tu może być dobra sytuacja, żeby zabić tego.
No jeszcze z tym światełkiem się bawią. Tak, ale to już może być też dobrą sytuacją, żeby wskrzesić tych. Dzięki temu nie będę musiał udać się na szkarłatny wiatr. I może być dobrym pomysłem uderzenie tym. Tak, orzeszek się stara, rozwija. Jest jedną z naszych najmocniejszych stron w tej grze. A tu przyłożę coś takiego. Ty w zasadzie, misiek, byłbyś w stanie go dopaść. A co? Świetnie. Zostały tylko dwie wrogie jednostki. A w zasadzie już tylko jedna. A nawet żadna. No tak, no to będę musiał się wybrać na debir. Nie mam many. Minimalna ilość szału. Tak to ja tego nie wygram. Okay. Tak. No to zmykamy. Właściwie mogę sprzedać ten miecz. Po co ja go noszę? Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Spotykamy się w kolejnym. Trzymajcie się.